Is he dead?
Czy on nie żyje?
It's hard to say.
Trudno powiedzieć.
Oh, I, I can't make out a heart.
Nie mogę wyczuć pulsu.
No, look!
Spójrz, on oddycha.
He's breathing. He's so beautiful.
Jaki on jest piękny.
What would I give to live where you are?
Co bym dała, żeby żyć tam, gdzie ty?
What would I pay to stay here beside you?
Ile bym zapłaciła, żeby pozostać przy twoim boku?
What would I do to see you smiling at me?
Co bym dała, żeby widzieć cię uśmiechającego się do mnie?
Where would we walk?
Dokąd mam pójść? Gdzie pobiec?
Where would we run? If we could stay all day in the sun, just you and me, and I could be part of your world.
Żebyśmy mogli zostać całe dnie ze sobą na słońcu. Tylko ty i ja. A ja mogłabym być częścią twego świata. Eryk.
Eric!
Eryk.
Oh, you really delighted me.
Takie przypadki niebezpiecznie podnoszą mi ciśnienie krwi.
Statistics strains on my blood pressure, don't you?
A girl rescued me.
Dziewczyna. Uratowała mnie.
She was singing.
Śpiewała.
She had the most beautiful voice.
Miała taki piękny głos.
Ah, <clears throat> Eric, I think you swallowed a bit too much seawater.
Eryku, chyba to wskutek wypicia dużej ilości morskiej wody.
Off we go.
Chodźmy.
Oh,
Chodź, Max.
We just gonna forget this whole thing ever happened.
Musimy zapomnieć, że to wszystko w ogóle się zdarzyło.
The Sea King will never know.
Król mórz nigdy nie może się o tym dowiedzieć.
You won't tell him, I won't tell him.
Ty mu tego nie powiesz i ja mu tego nie powiem.
I will stay in one piece.
Wtedy wszystko będzie dobrze.
I don't know when, I don't know how, but I know something's starting right now.
Nie wiem kiedy. Nie wiem jak. Ale wiem, że coś właśnie się zaczyna.
Watch and you'll see.
Jak może zobaczysz,
Someday I'll be part of your world.
kiedyś stanę się częścią twego świata.
Oh, no, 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 no.
O nie, nie.
I can't stand it.
Nie wytrzymam.
It's too easy.
To zbyt proste.
The child is in love with a human, and not just
To dziecko zakochało się w człowieku. I to